Witamy Państwa. Dziś przyjrzymy się bliżej kolejnemu fragmentowi materiałów źródłowych. Zagłębiamy się w książkę Patriarchowie i Prorocy, a dokładnie w rozdział trzydziesty dziewiąty, ten zatytułowany Zdobycie Baszanu.
Tak jest.
Warto od razu powiedzieć, że to jest wpływowy komentarz do Pisma Świętego, a ten konkretny rozdział opiera się na Księdze Powtórzonego Prawa, rozdziałach drugim i trzecim.
Mhm.
Znajdujemy się w takim, no, kluczowym momencie dla historii Izraelitów. Po dekadach wędrówki znów są blisko granic Ziemi Obiecanej. Spróbujemy dzisiaj wydobyć z tego tekstu te najważniejsze wydarzenia, przyjrzeć się strategiom opisanym, boskim interwencjom, no i reakcjom ludzkim. Chcemy zrozumieć głębsze znaczenie, jakie nadaje im właśnie to źródło.
Rzeczywiście skupimy się na dwóch, powiedziałbym, decydujących etapach tej podróży opisanych w tym materiale. Najpierw ta konfrontacja z Amorejczykami pod wodzą króla Sychona, a potem ten niezwykły, no prawie legendarny podbój Baszanu, królestwa olbrzymów, którym rządził Og.
Tak.
I co ciekawe, ten tekst bardzo mocno rysuje kontrast między tymi sukcesami a tym, co było wcześniej.
Tym niepowodzeniem pod Kadesz.
Dokładnie, tą katastrofą sprzed prawie czterdziestu lat. Ta narracja tutaj mocno akcentuje dynamikę wiary, posłuszeństwa Bogu i tego, co autor no, konsekwentnie nazywa jego bezpośrednim działaniem w historii.
Dobrze, to zacznijmy od początku tej fazy podróży. Izraelici ruszają na północ, opuszczają okolice Edomu. Źródło opisuje to jako taką, no, prawie sielankę. Idą przez przyjemną, wyżynną równinę, wieje orzeźwiający wiatr.
To musiała być ogromna ulga po tych latach na pustyni, prawda?
Na pewno. Czytamy nawet, że byli pogodni i pełni nadziei. Przekraczają potok Zeret, co symbolicznie kończy ten okres kary za grzechy poprzedniego pokolenia.
Ale ta sielanka, jak mówisz, szybko się kończy, bo dostają bardzo konkretne wytyczne. Jasny, boski nakaz. Nie wolno im atakować ani prowokować Moabitów, ani Ammonitów.
Dlaczego?
Tekst wyjaśnia, że tę ziemię Bóg dał potomkom Lota, bratanka Abrahama. I to jest ważny punkt w tej narracji.
Aha.
To podkreśla ideę, że Bóg, no przynajmniej z tej perspektywy, suwerennie rozdziela ziemię między narody. I to oszczędzenie Moabitów i Ammonitów jako ludów jednak spokrewnionych tworzy taki wyraźny kontrast z tym, co zaraz spotka inne narody na drodze Izraela.
No właśnie, bo niedługo potem docierają do granic ziem Amorejczyków. Tekst ich opisuje jako lud silny, wojowniczy. Podobno nawet odebrali część ziem Moabitom wcześniej.
Tak, co świadczy o ich sile militarnej.
I kluczowa droga do Jordanu prowadziła prosto przez ich kraj.
Co robi Mojżesz?
Działa dyplomatycznie, można powiedzieć, że na początku. Wysyła poselstwo do króla Sychona, który urzędował w Heszbonie, z pokojową prośbą.
Jaką konkretnie?
Proponuje przejście główną drogą, bez zbaczania na boki i oferuje uczciwą zapłatę za jedzenie i wodę, którą by zużyli. W tekście jest nawet cytat. Pozwól mi przejść przez twoją ziemię, a pójdę utartą drogą, nie zboczę ani w prawo, ani w lewo. No, wydawałoby się rozsądna propozycja.
Ale odpowiedź Sychona jest, no, jednoznacznie negatywna. Co więcej, on nie tylko odmawia, mobilizuje całą armię i wychodzi naprzeciw Izraelitom.
Tak.
Tekst wspomina, że ten widok dobrze uzbrojonych, zdyscyplinowanych Amorejczyków wzbudził strach wśród Izraelitów. A pamiętajmy, kim oni byli. Głównie pasterze, no, niewprawni w walce. Ich morale po latach tułaczki mogło być kruche. Sytuacja robi się groźna.
Z takiego czysto ludzkiego punktu widzenia, no, perspektywa Izraela były marne. Mieli przed sobą doświadczonego wroga, dobrze uzbrojonego, który bronił własnego terytorium.
I co wtedy?
I tu właśnie narracja wprowadza ten kluczowy element – postawę Mojżesza i boską interwencję. Mojżesz, jak czytamy, zachowuje spokój. Kieruje wzrok na słup obłoku, ten widzialny symbol Bożej obecności i przewodnictwa.
Mhm.
I wtedy według tekstu Bóg wydaje Mojżeszowi bezpośredni rozkaz do ataku. Mówi: patrz, wydaję w ręce twoje Amorejczyka Sychona. Zaczynaj, bierz ją w posiadanie i rozpocznij z nim wojnę.
Czyli pokojowe rozwiązanie już nie wchodziło w grę. Ale dlaczego według tego tekstu akurat Amorejczycy mieli spotkać tak surowy los? Wspomniałeś coś o czterystu latach cierpliwości.
Tak. Tekst odwołuje się do wcześniejszej obietnicy danej Abrahamowi, gdzie była mowa o winie Amorejczyków, która miała się jakby dopełnić.
Aha.
Narracja sugeruje, że przez cztery stulecia Bóg tolerował ich praktyki, ale ich czas dobiegł końca. Autor argumentuje, że Amorejczycy wiedzieli o cudach wyjścia Izraela z Egiptu, a mimo to trwali w bałwochwalstwie i niegodziwości, które tekst mocno potępia.
Rozumiem.
I ta odmowa Sychona, jego wojownicza postawa, jest przedstawiona jako ten ostatni akt, który przypieczętował ich los w tej narracji. To jest element teologii sądu nad narodami, bardzo obecny w tych pismach.
Dobrze. Więc Izraelici posłuszni rozkazowi przekraczają graniczną rzekę Arnon. Dochodzi do bitwy i co się dzieje?
No, wbrew obawom wielu odnoszą zdecydowane zwycięstwo. Zdobywają cały kraj Amorejczyków.
Ale jak tekst tłumaczy ten nagły sukces militarny? Przecież bali się, byli słabsi.
Tutaj tekst stawia sprawę jasno. Ludzka słabość militarna Izraelitów jest jakby nieistotna, gdy działają z mandatem boskim i pod jego bezpośrednim kierownictwem.
Zwycięstwo jest jednoznacznie przypisane interwencji wodza wojska pańskiego.
Tak po prostu.
Tak. Co więcej, autor od razu dodaje taką gorzką uwagę, że podobne zwycięstwo było w zasięgu ręki już trzydzieści osiem lat wcześniej, pod Kadesz. Gdyby tylko tamto pokolenie wykazało się wiarą i posłuszeństwem, a nie strachem i buntem.
Czyli to zwycięstwo nad Sychonem staje się dowodem?
Staje się namacalnym dowodem na moc płynącą z zaufania Bogu, ale też, no, bolesnym przypomnieniem ceny niewiary.
I to zwycięstwo nad Sychonem, jak rozumiem, dało im taki impet, żeby zmierzyć się z jeszcze większym wyzwaniem, tym legendarnym Baszanem.
Dokładnie, napełnieni nową odwagą, pewnością, że Bóg jest z nimi, idą dalej na północ. I tu docieramy do krainy Baszan. A ta w opisie źródłowym jawi się jako miejsce, no, niemal mityczne. To nie jest zwykłe królestwo.
Co w nim takiego niezwykłego?
Tekst opisuje je jako potężne, ludne i co najbardziej działa na wyobraźnię, zamieszkałe przez olbrzymów.
Olbrzymych, <laughs> to brzmi jak z legendy. Co jeszcze wiemy o tym królestwie z tego opisu?
Opis jest naprawdę szczegółowy i chyba ma na celu podkreślenie ogromu tego wyzwania. Mowa jest o sześćdziesięciu ufortyfikowanych miastach. I to nie były zwykłe fortyfikacje.
A jakie?
Tekst wspomina o wysokich murach, bramach i ryglach. I co fascynujące, te miasta miały być zbudowane z ogromnych bloków czarnego kamienia. Tak wielkich, że czyniło je praktycznie niemożliwymi do zdobycia przy użyciu ówczesnych technik oblężniczych. Wyobraźmy sobie widok tych monumentalnych, czarnych twierdz.
Niesamowite. A sam teren? Był łatwiejszy?
Wręcz przeciwnie. Opisywany jako trudny, pełen naturalnych przeszkód, jaskiń, stromych urwisk, głębokich przepaści, skalnych fortec, to stwarzało dodatkowe wyzwania strategiczne, militarne. Nawet gdyby udało się sforsować mury, teren sprzyjał obrońcom.
No i ci mieszkańcy, potomkowie olbrzymów, jak są opisani?
Tekst nie szczędzi słów. Są opisani jako ludzie niezwykle rośli i silni. Ale nie tylko to. Cechowały ich też gwałtowność i okrucieństwo. To sprawiało, że byli postrachem wszystkich okolicznych narodów. Sama ich reputacja musiała paraliżować strachem.
A na czele tego wszystkiego stał król Og.
Król Og, tak. Postać, która chyba najbardziej zapada w pamięć.
Co o nim mówi tekst?
Wyróżniał się nawet wśród tych olbrzymów swoim wzrostem i męstwem.
Jest przedstawiony jako taka kulminacja potęgi Baszanu, gigantyczny władca gigantycznego ludu w gigantycznych miastach. Ten cały prawie hiperboliczny opis potęgi Baszanu i Oga jest celowy w narracji.
Żeby podkreślić wyzwanie,
Dokładnie. Służy zbudowaniu maksymalnego napięcia. Wróg jest ukazany jako niemal niezwyciężony, jakby pochodził z innej epoki, z czasów herosów i potworów.
to musiało robić piorunujące wrażenie na Izraelitach. Gdzie dochodzi do tej konfrontacji?
Decydująca bitwa ma miejsce pod Edrei. Tekst opisuje Oga jako wprawnego stratega. Wybrał to miejsce nieprzypadkowo.
Dlaczego akurat tam?
Edrei leżało na skraju płaskowyżu, który wznosił się stromo nad równiną. Był pokryty poszarpanymi skałami wulkanicznymi. Dostęp tam był możliwy tylko wąskimi, trudnymi do sforsowania ścieżkami. Więc gdyby bitwa potoczyła się nie po jego myśli, jego wojska miałyby gdzie się wycofać i bronić w tym skalnym labiryncie.
Ale Og nie zamierzał się chować, prawda?
Wręcz przeciwnie, pewny swojej siły i tej przewagi terenu, wyprowadza swoją ogromną armię na otwartą równinę przed miastem, gotów zmiażdżyć Izraelitów. I znów tekst podkreśla reakcję Izraelitów.
Znowu strach.
Tak, widok tego olbrzymiego króla na czele potężnych wojowników z tą pozornie niezdobytą twierdzą w tle, to ponownie napełnia serca wielu z nich strachem. To jest zrozumiała, ludzka reakcja w obliczu takiego spektaklu mocy.
I co robi Mojżesz w tej sytuacji? Jego rola znowu jest kluczowa.
Absolutnie. Po raz kolejny Mojżesz jest przedstawiony jako taka opoka spokoju i wiary. Przypomina ludowi Bożą obietnicę daną specjalnie w odniesieniu do króla Baszanu.
Jaką?
Nie bój się go, gdyż wydałem go w twoją rękę wraz z całym jego ludem i jego ziemią. Postąpisz z nim tak, jak postąpiłeś z Sychonem. Jego niewzruszona wiara, jak czytamy, staje się źródłem zaufania dla całego ludu. Przesłanie jest jasne. Nie liczy się potęga Oga, liczy się wszechmoc Boga. Mieli zdać się całkowicie na Niego.
I jak relacjonuje tekst, ta wiara przynosi skutek.
Tak. Narracja opisuje druzgocące zwycięstwo Izraela. Ani ci potężni olbrzymi, ani warowne miasta z gigantycznych kamieni, ani uzbrojone wojska Oga, ani te skalne fortece, nic nie mogło się ostać przed wodzem wojska pańskiego.
Czyli znowu boska interwencja.
Tekst dobitnie stwierdza: Pan poprowadził armię, Pan pobił wroga, Pan zwyciężył na korzyść Izraela. Król olbrzym i jego armia zostali rozbici, a Izraelici wkrótce zajęli cały kraj Baszan.
To pokonanie Oga, tego niemal mitycznego wroga, służy w narracji jako ostateczny dowód. Dla Boga opisanego w tekście nie ma przeszkód nie do pokonania, o ile lud pozostaje posłuszny.
A co z losem mieszkańców Baszanu? Tekst podaje jakieś uzasadnienie ich zagłady, podobnie jak u Amorejczyków?
Tak, podobnie. Tekst uzasadnia ich zniszczenie ich niegodziwością i bałwochwalstwem. To jest konsekwentne stosowanie tej logiki sądu Bożego nad narodami Kanaanu, która jest przedstawiona w tych pismach. Zwycięstwo nad Ogiem jest pokazane jako kulminacja tej fazy podbojów na wschód od Jordanu, która przygotowuje grunt pod wejście do właściwej ziemi obiecanej.
Te dwa spektakularne zwycięstwa nad Sychonem i Ogiem musiały być dla Izraelitów jakimś przełomem. Tekst wspomina, że skłoniły ich do refleksji nad przeszłością, a konkretnie nad tym, co się stało pod Kadesz prawie czterdzieści lat wcześniej. Co oni zrozumieli?
Według tej relacji zdali sobie sprawę z czegoś kluczowego. Mianowicie, że ten raport dwunastu zwiadowców, który czterdzieści lat wcześniej wywołał panikę i bunt, on był pod wieloma względami prawdziwy.
Prawdziwy.
Tak, w Kanaanie rzeczywiście były wielkie, obwarowane miasta. Tak, mieszkali tam ludzie potężni, być może nawet wyglądający jak olbrzymi w oczach Izraelitów. Ale zrozumieli też, że tym fatalnym, tragicznym błędem ich ojców nie było dostrzeżenie tych trudności.
Tylko co?
Tylko brak wiary w moc Boga, który obiecał im tą ziemię i pomoc w jej zdobyciu. To właśnie to niedowiarstwo, ten paraliżujący strach i bunt przeciwko Bożemu poleceniu uniemożliwiły im wejście do ziemi obiecanej wtedy, skazując ich na dziesięciolecia wędrówki.
Więc co wynika z porównania tych dwóch prób wejścia do Kanaanu, tej nieudanej pod Kadesz i tej obecnej, zakończonej sukcesami nad Sychonem i Ogiem? Jakie wnioski wyciąga autor tego komentarza?
Analiza tego porównania jest, no, absolutnie centralna dla przesłania tego rozdziału. Autor podkreśla coś, co może wydawać się paradoksalne, mianowicie, że ta pierwsza próba wejścia do Kanaanu sprzed czterdziestu lat była, obiektywnie rzecz biorąc, łatwiejsza.
Łatwiejsza, ale jak to? Mimo tych olbrzymów i warownych miast, o których mówili zwiadowcy?
Tak. Po pierwsze, Bóg obiecał wtedy konkretną, nadprzyrodzoną pomoc. Tekst wspomina na przykład o zesłaniu szerszeni, które miały siać panikę i wypędzać mieszkańców Kanaanu przed Izraelitami.
Aha.
Po drugie, narody Kanaanu były wtedy mniej świadome zagrożenia, mniej przygotowane na inwazję. Strach przed Izraelem, ten wynikający z wieści o wyjściu z Egiptu, jeszcze nie sparaliżował ich w takim stopniu, jak miał to zrobić później. Byli, no, jakby zaskoczeni.
A obecna sytuacja czterdzieści lat później?
Znacznie trudniejsza pod względem militarnym i strategicznym.
Wróg był czujny, świadomy nadchodzącego zagrożenia. Jak widzieliśmy na przykładzie Sychona i Oga, byli potężni, dobrze zorganizowani, przygotowani do walki. Izraelici musieli stawić czoła licznym, dobrze wyćwiczonym wojskom broniącym ufortyfikowanych miast w trudnym terenie. Obiektywnie zadanie było bardziej wymagające. I to właśnie prowadzi do tej ważnej myśli o Bożej metodzie prób, jak przedstawia ją autor. Sugeruje on, że Bóg w swojej mądrości wystawiał swój lud na próby, a jeśli lud zawiódł, próba mogła zostać powtórzona, czasem nawet w trudniejszej formie, aż do skutku.
Czyli aż do momentu?
Aż do momentu, gdy lud okaże posłuszeństwo i wiarę. Nie chodziło o samą trudność zadania, ale o postawę serca.
Tutaj kluczowy staje się ten kontrast, o którym wspomniałeś na początku, porażka pod Kadesz i sukcesy nad Arnonem i w Baszanie. Co konkretnie różniły te sytuacje według tekstu?
Różnica jest fundamentalna i dotyczy relacji z Bogiem. Porażka pod Kadesz nastąpiła, gdy Izraelici działali wbrew wyraźniemu rozkazowi Bożemu. Po tym, jak Bóg zabronił im wchodzić do ziemi z powodu ich buntu, oni postanowili pójść walczyć na własną rękę.
W akcie desperacji?
Tak, i kolejnego nieposłuszeństwa. Co istotne, tekst podkreśla, że poszli wtedy bez Mojżesza, bez Arki Przymierza i bez słupa obłoku, czyli bez uznanego przez Boga przywódcę i bez symboli Jego obecności i przewodnictwa. Działali wbrew Jego woli i zostali sromotnie rozgromieni przez Amorejczyków i Amalekitów.
A obecne zwycięstwa nad Sychonem i Ogiem?
Przyszły dokładnie wtedy, gdy działali zgodnie z Bożym poleceniem. Mieli ze sobą Mojżesza jako przywódcę, mieli Arkę Przymierza, która towarzyszyła zastępom, mieli słup obłoku wskazujący drogę. Te symbole Bożej obecności, przywództwa i działania zgodnie z Jego wolą są w narracji przedstawione jako absolutnie kluczowe dla sukcesu.
Czyli to nie była kwestia lepszej taktyki.
Nie tylko. To nie była kwestia lepszej taktyki czy nawet większej odwagi, chociaż ta też się pojawiła, ale przede wszystkim posłuszeństwa i działania w jedności z Bogiem, jak to opisuje źródło. Z tego porównania tekst wyciąga taką uniwersalną lekcję. Zdaniem autora ma ona znaczenie nie tylko dla Izraelitów tamtych czasów, ale dla wszystkich czytelników tego pisma na przestrzeni wieków. Przesłanie jest takie. Bóg przedstawiony w tej narracji pozostaje ten sam, jest konsekwentny w swoim charakterze i działaniu.
Czyli?
Czyli działa na rzecz tych, którzy mu ufają i są posłuszni jego wymaganiom, niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Przeszkody, nawet te, które wydają się absolutnie nie do pokonania, jak ci olbrzymi z Baszanu czy ich potężne kamienne miasta, mogą zostać przezwyciężone.
Kluczem jest wiara i wytrwałe podążanie ścieżką obowiązku, jak to określa autor.
Podsumowując naszą analizę tego fragmentu z Patriarchów i Proroków, widzimy niezwykle wyraźnie, jak ten tekst konsekwentnie buduje argumentację. Chodzi o znaczenie wiary i posłuszeństwa w obliczu, no, przytłaczających wyzwań. Opowieść o zdobyciu ziem Sychona i Oga to coś znacznie więcej niż tylko kronika militarnych podbojów, prawda?
Zdecydowanie.
W interpretacji autora staje się ona taką głęboką lekcją o Bożej cierpliwości, która jednak ma swoje granice, o sądzie nad opisywaną niegodziwością narodów i przede wszystkim o tych doniosłych konsekwencjach ludzkich wyborów. Z jednej strony mamy strach, który paraliżuje i prowadzi do klęski, jak pod Kadesz.
Mhm.
Z drugiej zaufanie i posłuszeństwo, które według tekstu uwalniają boską moc i prowadzą do zwycięstwa, nawet wbrew wszelkim przeciwnościom. A te niezwykłe, takie plastyczne elementy tej historii, postaci olbrzymów, te potężne czarne fortece Baszanu, no, sprawiają, że ta opowieść na długo zostaje w pamięci.
Na koniec może warto zatrzymać się nad taką myślą, którą zdaje się podsuwać sam tekst. Zwłaszcza w tym kontekście porównania z Kadeszem i tej lekcji wyciągniętej przez Izraelitów.
Tak.
Mówi on o tym, że trudności i przeszkody, które wydają się obiektywnie nie do pokonania, które paraliżują strachem, mogą jakby stracić swoją moc, gdy człowiek decyduje się kroczyć naprzód wyznaczoną ścieżką, w tym przypadku ścieżką posłuszeństwa i pokornego zaufania Bogu.
Ciekawe.
Mhm. I teraz, niezależnie od naszej osobistej interpretacji tej opisanej w źródle boskiej interwencji, czy od indywidualnych przekonań religijnych, pozostaje takie intrygujące pytanie. Jak ta perspektywa, perspektywa wytrwałości w obliczu trudności i zaufania, czy to w siłę wyższą, czy we własne zasady, czy w słuszność obranej drogi, jak ona rezonuje z wyzwaniami, przed którymi my stajemy w naszym życiu?
Mhm.
Tekst ten poprzez swoją dramatyczną narrację może właśnie zachęcać do refleksji nad tym, co dla każdego z nas oznacza pokonywanie własnych, współczesnych olbrzymiów i zdobywanie takich osobistych warownych miast.